Witam. Nagrywam ten początek na zakończenie, także ja już wiem, co znalazłem. A lipiec no, jest troszkę podobnie jak i ostatnim razem. Także jeżeli macie ochotę oglądać, będzie mi bardzo miło. Zostawcie po sobie jakiś ślad, jak możecie. I zapraszam do oglądania. No jednak na darmo się nie wybrałem. To jeden malutki widzę. Nie jest piękny, ale nie wiem, jak dalej będzie, więc na pewno idzie ze mną. Zobaczyłem go, dlatego że chwilkę przystanąłem, bo wypatrzyłem tego. Zaraz się tam wdrapię. Prawda, że ładny? Aj. Patrzcie. Takie grzybki można zbierać, oby dalej tylko. Namaszerowałem się kawałek. Jesteśmy na tej drodze znowu tutaj. Ale w końcu udało mi się coś wypatrzeć. Taki kolega. Troszkę większych rozmiarów, co mnie cieszy. Coś widzę, że dużo ich nie ma dzisiaj, ale ma długą nogę. Coś po mnie chodzi. O. No. Ładny. Aż się troszkę porozglądam. Mnie troszkę zachęciło. Myślałem, że już nic nie znajdę tak jak ostatnim razem, a jednak. Więc jeszcze troszkę tu pokrążymy, zobaczymy co i jak. Ale schowany był ładnie. No, dobra, widzę, że dzisiaj to będzie taki zlepek kilku różnych miejsc z pojedynczymi grzybami, ale nic dużo nie rośnie. Jak mówiłem, jest lipiec. Także czy warto? Dla samego spaceru, przy okazji znalezienia kilku grzybków, pewnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na sosik, wystarczy trochę pochodzić. Sosik czuję, że będzie. Nieduży, bo nieduży, ale już tak na smaka. Także ktoś zainteresowany, północ Anglii, coś się pokazuje. Dużo nie ma. No ale nie spodziewałem się, że będzie. Także Ktoś ma ochotę, jak najbardziej się wybrać na grzybki. Coś na pewno się zawsze znajdzie. No. Dobra, lecę zobaczyć dalej, czy jeszcze coś mi się uda znaleźć, ale już powoli w stronę domu się kieruję. W stronę domu, w stronę parkingu. Dopiero do domu. Mam prawie 50 km do lasu tutaj dojechać. Ale jak widać, warto, nie warto. No, mnie chyba warto, no. Jeszcze jakbym kilka trafił, to sosik będzie. Dobra, pędzimy dalej. Wpadłem jeszcze tutaj na to miejsce zobaczyć na kurki. Ostatnim razem nie było tak źle wcale. Tak na razie. Taka trójeczka mała. Ale przejdę i popatrzę, jak już jestem przecież. Zobaczymy, czy coś więcej się uda trafić. Jak widzicie, trochę tu gęsto. Jakoś sobie podobały kurki to miejsce. Ale wiem, że oprócz mnie ktoś też zna tę miejscówkę. Widziałem już tu kiedyś ludzi chodzących, więc nawet jeżeli kurki były, a ktoś mnie uprzedził. O, widzicie, trochę wieje dzisiaj w lesie. Jeszcze rano tak nie było, teraz się jakoś tak ruszyło trochę bardziej. Jeszcze nie zaczęło lać, zanim do samochodu ucieknę. Wybrałem parasola, ani nic. Jestem tylko w bluzie. I na razie mało coś kurkowo wygląda. Dobra, coś znajdę. No jeszcze włączę. Dobra, znalazłem jedną po drodze. Nie włączałem, bo jedna to jedna. Ale tutaj widzę, jeszcze jedna się chowa. Tutaj taka fajna, duża. Obok mały braciszek. O. Tam jeszcze coś żółtego widziałem, że się przebijało. O, jest.
Ale czuć po nich, że nie są aż takie mokre, jak powinny. Niby troszkę pada, trochę to, ale temperatury są wysokie. Szybko to wszystko wysycha. Dlatego chyba jeszcze tak średnio w tym lesie to wszystko rośnie. Wydaje się, że niby deszczyk popadał. Znowu te muchy są. Wydaje się, że deszczyk znowu popadał. Powinno coś być, ale jednak około 20 stopni robi swoje. No, dobre i trochę. O, jeszcze tutaj się jedna chowa. Dwie nawet. Ale widzę, kurki nie poddają się. Złapały na tyle wilgoci, na ile im potrzeba. O, dobra, tych nie będę już zbierał pojedynczo. Patrzcie. Tam jeszcze się chowają, nie wiem, czy je widać. Tutaj są, żebym ich nie rozdeptał. I tutaj też takie trochę drobniejsze, ale ładnie posypało. Zbieram sobie to, zaraz przejdę jeszcze dalej. O, prawie na wyjściu już. Widzicie, tam już jest droga. Jeszcze tutaj kolegę zauważyłem. Jeszcze na koniec. Pora się pożegnać jak na dzisiejszy odcinek. Nagrałbym oczywiście więcej, jakby było więcej. Rzadko występują grzybki. Także dobrze i tyle co jest. Sosik będzie, żona ma kurki. No, mam nadzieję, jeszcze pojadę gdzieś za jakiś czas zobaczyć, o ile się pogoda utrzyma. Może coś akurat będzie rosło, ale jak na lipiec to Szału raczej nie będzie. No. Któregoś lipca chyba tak dosyć temperatura trochę spadła, pamiętam któregoś roku. I dosyć padało mocno. Wydaje mi się, że chyba prawdziwki trafiłem, takie pierwsze małe. Ale naprawdę tak nie było nic, nic, nic. Nagle wtedy popadało i wyrosły. A na tą chwilę teraz to raczej nie. Ale jak to mówią, każdy rok jest inny. Tak mnie cieszy chociaż, że kurki się pokazały w tym roku. Jakoś 2 lata temu było ich nawet sporo. Rok temu jakoś słabo było, jak pamiętam. Teraz też tak średnio raczej, no ale dobre jest i jest. Jak widzicie, ładnie, zielono, ciepło, troszkę nawet mokro, fajnie, bo wypadało. Także jak najbardziej wybrać się na spacer. A się troszkę pochodzi. Zbiera się tyle, żeby zjeść sosik. Fajnie w lipcu sobie zjeść ze świeżych grzybów leśnych. Dobra, widzimy się następnym razem. Cześć Wam.